Dzień dobry, dzień dobry. Popatrzmy, czym będzie powinowactwo prostokątne, ale o bardzo konkretnej osi. Mianowicie o osi O X, czyli tak naprawdę z wszystkich powinowactw wybierzemy sobie to jedno szczególne o bardzo konkretnej osi i popatrzymy, co ono nam będzie mogło tutaj ciekawego przynieść i do czego nam się przydać. Czyli przede wszystkim będziemy już tutaj mówili o powinowactwie już w ujęciu takim analitycznym, czyli wprowadzimy sobie do tego wszystkiego, już mamy układ, układ współrzędnych, prawda? I tą wyróżnioną osią, wokół której będziemy tutaj, dla, według której będziemy odbijali, czyli wykonywali to przekształcenie dotyczące y, y, związane właśnie z powinowactwem, e, będzie oś O X, prawda? Czyli ta oś, którą mamy, e, mamy tutaj. Dodatkowo no, powinowactwo musi mieć jakąś skalę, czyli jeszcze dodatkowo będziemy mieli o skali, prawda? A i niech ta skala nazywa się S. No to oczywiście musi być jakaś tam liczba, e, liczba rzeczywista. I teraz zobaczcie, jak to będzie działało. Przede wszystkim popatrzmy, mamy tak, jakiś sobie tutaj punkt o współrzędnych na przykład A B. No i teraz, jeżeli odbijemy go w powinowactwie, czyli znajdziemy jego obraz w powinowactwie prostokątnym o osi O X w takiej skali, to jakby gdzie, gdzie będzie jego obraz? No to co żeśmy robili? No trzeba było zobaczyć, gdzie ten punkt będzie tutaj, prawda? Jakby patrzyli, szukali w najkrótszej odległości, jakby rzutowaliśmy ten punkt na oś O X. E, no zobaczcie, i ten rzut, jakie będzie miał współrzędne? No zobaczcie, i teraz ważne jest już to, że to jest bardzo konkretna oś, którą umiemy wskazać. Ten punkt jakby tak musi, mówiąc bardzo kolokwialnie i brzydko, spaść, prawda? Czyli zobaczcie, on pierwszą współrzędną będzie miał taką samą, a drugą będzie miał zero. Prawda? To, to będzie ten punkt, który tutaj będzie tym rzutem. E, uwaga, to oczywiście działa pod warunkiem, że tą osią jest oś O X. Teraz zobaczcie, no musimy znaleźć obraz. Obraz jak znajdowaliśmy? Powiedzmy, że to jest nasz punkt A, tutaj mamy punkt O, no to teraz musi być tak, że wektor O A, jak go wymnożymy przez skalę S, to dostaniemy wektor O A', gdzie A' jest tym punktem, który jest obrazem, prawda? Czyli punkt A' musi być tak zrobiony, że on będzie, że wektor O A' będzie stanowił S razy wektor O A. Będzie taki wektor. Czyli tak naprawdę punkt A' będzie o S oddalony, o S razy więcej oddalony od punktu O niż punkt A. Czyli mamy tak naprawdę odcinek O A, no i teraz szukamy takiego A', żeby odcinek O A' był długości S razy długość odcinka O A, prawda? Gdyby S było dodatnie, zobaczcie, no to co się tutaj wydarzy? Gdyby S było dodatnie, no to oczywiście powiedzmy, że S jest na przykład równe trzy drugie, tak roboczo, czyli półtorej, nie? Czyli gdyby S było półtorej, no to zobaczcie, jeżeli tutaj mamy O A', powiedzmy, że to jest X, no to O, czy O A ma długość X, czyli to jest wektor o długości X, prawda? Może tak napiszemy to, no to długość wektora O A' to musi być trzy drugie X, prawda? Żeby to pasowało. Czyli musi być jeszcze o pół wyżej, nie? Czyli powiedzmy gdzieś, gdzieś tutaj by musiało być, prawda? No i teraz zobaczcie, jak weźmiemy wektor O A', no to on będzie gdzieś tutaj, czyli będzie o pół wyżej. No i teraz pytanie, jakie ma współrzędne punkt A'? Czy jesteśmy w stanie to znaleźć? Zobaczcie, jeżeli, o współ, jeżeli chodzi o pierwszą współrzędną, no to one wszystkie w tym samym, w tym samym pionie jakby leżą. Czyli jego pierwsza współrzędna też musi być równa A. A co z współrzędną drugą?
Czy jesteśmy w stanie coś powiedzieć o współrzędnej drugiej? No zobaczcie. Mamy zero b, czyli wektor, który kończy się w b i zaczyna się w zerze, no a ten drugi musi być właśnie, on pierwszą współrzędną taką samą, czyli tu jakby na długość w ogóle nie wpływa, no a ta pierwsza współrzędna było b, a teraz musi być trzy drugie b. No to tu musimy wpisać też trzy drugie b, prawda? Czyli zobaczcie, tak naprawdę, jeżeli mamy w powinowactwie prostokątnym, uwaga, to jest cały czas ważne, że o osi O X, prawda? Punkt o współrzędnych A B, to jego obraz będzie miał współrzędne A, no i potem jakaś tam skala razy B. I to jest oczywiście ważne, że jeżeli skala jest ujemna, to pamiętamy, obraz będzie po drugiej stronie tej osi. Jeżeli skala jest dodatnia, obraz będzie po tej samej skali osi. Zobaczcie, i w jaki sposób przyda się to do rysowania wykresów funkcji. Popatrzcie sobie na to. No jeżeli mamy wykres funkcji, który przechodzi przez punkty A B, to ten nowy ma przechodzić jakby przez punkty A i S B. Prawda? Tutaj mamy jakiś, powiedzmy, wykres funkcji y równa się f od x, który przechodzi przez punkty A i B, a ten nowy musi przechodzić przez punkt A, czyli w tym samym jakby x musi dać wartość s razy b, czyli jakby s razy większą. No to co będzie za wykres funkcji? Jeżeli w tym samym x, prawda, musi dać wartość s razy większą, no to trzeba to pomnożyć po prostu przez s. Czyli zobaczcie, to przekształcenie daje nam możliwość jakby mnożenia wartości funkcji przez pewną liczbę rzeczywistą. Dodatnią, ujemną, nie ma tutaj kompletnie, kompletnie znaczenia. Czyli na przykład jeżeli mamy, w, w, mamy konkretny wykres funkcji, mamy jakby pomnożyć go przez daną konkretną liczbę, to wtedy właśnie, czyli wartości, wszystkie wartości pomnożyć przez daną konkretną liczbę, to właśnie wtedy będziemy wykorzystywać powinowactwo prostokątne o osi O X. To jest ważne, że cały czas działamy o osi odciętych, że ta oś jest tą osią odciętych, ten wybór tej osi jest tutaj dosyć, dosyć istotny. Popatrzcie na to, pomyślcie, no i do zobaczenia następnym razem. Dzięki, pa pa!